Kiedy Pan Jezus odda władzę swojemu Ojcu? Jest to bardzo ważne pytanie, na które wszystkie chrześcijańskie kościoły odpowiedzą w jeden jedyny sposób. Oczywiście z pism Nowego Testamentu. Zobaczmy. Potem nastanie koniec, gdy odda władzę królewską Bogu Ojcu, gdy zniszczy wszelką zwierzchność oraz wszelką władzę i moc, bo On musi królować, dopóki nie położy wszystkich nieprzyjaciół pod stopy swoje. Drodzy, apostoł Paweł, apostoł całego chrześcijaństwa, apostoł tak na dobrą sprawę wszystkich denominacji, organizacji kościelnych, które wzorują się na Biblii, bez względu na to, czy jest to kanon protestancki, czy katolicki, czy jakiego innego odłamu, który uważa, że wierzy w Pana Jezusa, który został zapisany w Biblii. Tutaj bardzo ważną deklarację pisze, bo zaraz tutaj będziemy mogli się zapoznać dokładniej z tym, ale wiedzcie, że właśnie to, co jest napisane, jest to bardzo używane przeciwko prawdzie. Najpierw zobaczmy, co właśnie Paweł świadczy, a potem będzie koniec, gdy odda królestwo Bogu Ojcu. Widzicie, tutaj jest bardzo ciekawe, bo właśnie Paweł pisze o tym, że Pan Jezus odda królestwo Bogu Ojcu. I właśnie to pytanie, kiedy to nastąpi, ten właśnie tytuł jest pytaniem, kiedy to nastąpi. Właśnie o czym Paweł pisze. I odpowiedzią jest oczywiście dalsze zdanie. Gdy zniszczy wszelką zwierzchność oraz wszelką władzę i moc. Także widzicie, tutaj jest, że gdy zniszczy wszystko, możemy wziąć pod uwagę to, oczywiście, że śmierć, tam później jest oczywiście o śmierci, właśnie gdy zniszczy śmierć. Tutaj również mamy, że nie położył wszystkich nieprzyjaciół pod nogi Jego, prawda? Więc mamy informację, że Pan Jezus, gdy zwycięży, prawda, gdy wszystko się stanie, właśnie odda władzę Bogu Ojcu. I co ciekawe, w drugim zdaniu apostoł Paweł pisze również, bo on musi królować, dopóki nie położy wszystkich nieprzyjaciół. Zobaczcie, tutaj Paweł pisze, że Pan Jezus będzie królował, dopóki Czyli Pan Jezus nie będzie królował przez cały czas. Będzie królował do pewnego momentu. A później, ze zdania, które właśnie wcześniej możemy wywnioskować, jest to jak, jak najbardziej oczywiste, Pan Jezus odda władzę Ojcu i kto będzie królował? Właśnie Ojciec. I to jest niesamowite w tym całym nauczaniu, w tym właśnie tej Pawłowej Ewangelii, bo zaraz się przekonamy, jak to jest naprawdę. Natomiast właśnie ten werset z Pawłowej nauki, jakże on bardzo jest używany przeciwko prawdzie, właśnie przeciwko temu, że właśnie ci, którzy nie uważają Pana Jezusa za Boga, właśnie pokazują ten werset, że to właśnie Bóg będzie królował, a Pan Jezus odda władzę właśnie Bogu Ojcu. Widzicie, drodzy, to jest to, o czym mówimy, to, o czym pokazujemy, że właśnie te wszystkie nauki, które apostoł szatana Paweł niesie ze sobą, dają jakże furtkę do tego, żeby poniżać prawdę Słowa Bożego, którą zaraz zobaczycie i zobaczycie właśnie, jaka jest prawda. A właśnie dzięki tym naukom macie takie walki pomiędzy denominacjami, bo tu Paweł ma rację, jak najbardziej, i ci, którzy yy, jakby to argumentują właśnie, że Pan Jezus nie jest Bogiem. Bo właśnie pokazuje to, że Pan Jezus musi oddać władzę Bogu Ojcu. A przecież On już poszedł w sumie do nieba, prawda? Nawet jak to argumentują katolicy, po tym chwalebnym zmartwychwstaniu. Jeżeli On jest Bogiem, to dlaczego ma oddawać Bogu Ojcu królowanie i też władzę? Bo przecież są jedno. I widzicie, to jest właśnie ta niemądrość pism szatańskich, właśnie tej Ewangelii szatana, które niósł faryzeusz Szaweł, właśnie Paweł. Bo właśnie na tym opierają praktycznie wszyscy, którzy nie uważają Pana Jezusa za Boga. I jak przez siedemnaście lat to widzę, prawda, to właśnie posługują się tym wersetem, co ciekawe, i można powiedzieć, że mają rację na podstawie tego wersetu, bo jest to logiczne, a nielogiczne jest to właśnie ci, co mówią, że te pisma są natchnione, bo przecież cały kanon Biblii jest natchniony, czy to katolicki, czy protestancki, nie, niezależnie od tego, że mają całkiem inną liczbę ksiąg, ale to i to jest natchnione. Aczkolwiek, no tu jest jakieś, no, niemądre to stwierdzenie, że Pan Jezus odda władzę, skoro jest Bogiem. No dobrze. I teraz wam, drodzy, pokażę na podstawie prawdziwego Słowa Bożego, które właśnie mówi cokolwiek in, totalnie co innego, które przeczy temu szatańskiemu świadectwu, które Paweł zapisał i które po dziś dzisiejszy dzień jest używane do tego, aby poniżać Boga Zbawiciela, Pana Jezusa, Boga Mocnego, Ojca Wieczności. Bo właśnie jak to jest z tym, czy Pan Jezus odda władzę, czy jest Bogiem? Jak to jest z Jego panowaniem? Przecież Paweł pisze, będzie królował dopóki, czyli Jego królestwo jest tylko do tego momentu, aż władzę odda Ojcu, aż oczywiście położy tych nieprzyjaciół, to co Paweł pisze, prawda? Natomiast zobaczmy, co Słowo Boże mówi i co ciekawe, żebyście nie mieli żadnych wątpliwości, posłużymy się Słowem Bożym ze Starego Testamentu, abyście zobaczyli prawdę i aby, żebyście zobaczyli w końcu, że te całe wszystkie nauki, które dzisiejsze chrześcijaństwo niesie, są zbudowane na zwiedzeniu. Zobaczmy, co pisze nam i daje świadectwo właśnie Słowo Boga. Albowiem dziecię narodziło się nam, a syn dany jest nam, i będzie panowanie na ramieniu Jego, a nazwią imię Jego Dziwny Radny, Bóg Mocny, Ojciec Wieczności, Książę Pokoju. A ku rozmnożeniu tego państwa i pokoju, któremu końca nie będzie, usiądzie na stolicy Dawidowej i na królestwie Jego, aż je postanowi i utwierdzi w sądzie i w sprawiedliwości, odtąd aż na wieki. Widzicie, drodzy, jest to niesamowity werset, niesamowite świadectwo Słowa Bożego od proroka Izajasza, które właśnie mówi, że to dziecię, które się narodzi, czyli dokładnie pokazuje, że to jest właśnie ten Pan Jezus, ten Zbawiciel, który się narodził. I On będzie nazwany Dziwny Radny, Bóg Mocny, Ojciec Wieczności, Książę Pokoju. I to nie ulega wątpliwości, że właśnie Pan Jezus jest Bogiem. Pan Jezus właśnie to dziecię, które się nam narodziło, właśnie w tej zbawczej misji, jest Bogiem mocnym. Ale tutaj, nawiązując właśnie do tego, o czym wasz apostoł Paweł pisze, że właśnie to dziecię, ten Pan Jezus, odda królowanie Bogu Ojcu, prawda?
jest błędne, jest zaprzeczeniem dokładnie tego, o czym prorokował Izajasz. Zobaczcie, a ku rozmnożeniu tego państwa i pokoju, któremu końca nie będzie, usiądzie na stolicy Dawidowej i na królestwie jego. Popatrzcie, którego końca nie będzie. I to jest niesamowite, bo u Pawła koniec Pana Jezusa królowania jest. Natomiast u Izajasza właśnie to dziecię i jego panowanie nie będzie miało końca. I co najlepsze właśnie, tutaj jeszcze Izajasz dokładnie jeszcze to puentuje i mocniej zaznacza. Zobaczmy. Aż je postanowi i utwierdzi w sądzie i w sprawiedliwości odtąd aż na wieki. Odtąd aż na wieki. Od urodzenia Pana Jezusa i od tego momentu, gdy właśnie Pan Jezus, Książę Pokoju, w sprawiedliwości utwierdzi właśnie te swoje panowanie. Zobaczcie, jakie jest zakończenie zdania. Odtąd aż na wieki. Panowanie tego dziecięcia, tego Boga mocnego w ludzkim ciele będzie odtąd aż na wieki. Więc widzicie, drodzy, to, co Paweł świadczy, te szatańskie Ewangelie, te szatańskie świadectwa, które dają nam, nie nam, ale ludziom, prawda, tą furtkę, żeby was zwodzić i dają zamieszanie, wprowadzają zamieszanie właśnie. To jest zniszczone przez Izajasza świadectwo. I teraz kwestia jest, czy będziecie wierzyć byłemu, faryzeu, byłemu faryzeuszowi Paw- Pawłowi Szawle, tak, Szawłowi, czy może Izajaszowi, wielkiemu mężowi Bożemu, prorokowi, niesamowitemu prorokowi. Bo prorok właśnie ten świadczy wam, że panowanie i królestwo właśnie tego dziecięcia będzie na wieki i nie będzie miało końca. Natomiast Szaweł, faryzeusz, pisze wam, że będzie miało końce, koniec. Będzie miało koniec. Ale co ciekawe, to nie tylko Izajasz mówi właśnie o nieskończonej, o nieskończonym panowaniu właśnie króla, królów, Boga bogów, prawda, Boga mocnego. Bo ciekawe właśnie, że Daniel w dalszej części, prawda, starotestamentalnych słów Bożych możemy przeczytać tak.
Widziałem też w widzeniu nocnem, a oto przychodził w obłokach niebieskich, podobny Synowi Człowieczemu, a przyszedł aż do starodawnego i przywiedziono go przed obliczność Jego. I dał mu władzę i cześć i królestwo, aby mu wszyscy ludzie, narody i języki służyły. Władza Jego, władzą wieczną, która nie będzie odjęta, a królestwo Jego, które nie będzie skażone. Drodzy, czy mam to przeczytać jeszcze raz? Bo naprawdę widzicie to, co Daniel świadczy, tą jego wizję właśnie. Nie jesteście w stanie obalić. Dokładnie pokazuje to, co zaświadczył nam Izajasz. Popatrzcie, w jego widzeniu widzi właśnie Syna Człowieczego. Jakże to jest bardzo yy, jednolite z tym, prawda, co yy, widział właśnie apostoł Jan w objawieniu, właśnie tego Syna Człowieczego. Jakie to jest piękne. I widzicie, Daniel o tym mówi, że właśnie Pan Jezus widział w tym widzeniu, podszedł do starodawnego. Chodzi o Boga Ojca, prawda? I co Bóg Ojciec właśnie w tej wizji dał Synowi Człowieczemu, właśnie Panu Jezusowi. Zobaczmy jeszcze raz. I dał mu władzę i cześć i królestwo, aby mu wszyscy ludzie, narody i języki służyły. Władza Jego władzą wieczną, która nie będzie odjęta, a królestwo Jego, które nie będzie skażone. Władza Jego władza wieczną, która nie będzie odjęta. Drodzy, tutaj właśnie wielki prorok Daniel w swojej wizji właśnie widzi to, czemu przeczy wasz apostoł szatana Paweł. Władza jego będzie nieodjęta. Natomiast jak widzicie, apostoł szatana Paweł, były w cudzysłowie faryzeusz, były, pisze właśnie, że jego władza będzie odjęta. Pana Jezusa władza będzie odjęta. I komu chcecie wierzyć? Izajaszowi? Prorokowi Danielowi? Czy może fałszywemu apostołowi Pawłowi, który przeczy już dwóm prorokom i tak na dobrą sprawę przeczy całemu Słowu Bożemu? Bo naprawdę, jak się zastanowicie, te słowa poniżają Boga Zbawiciela, Pana Jezusa. Właśnie to dziecię, to dziecię właśnie Boga, który przyszedł właśnie do tej zbawczej misji, wyzbył się swojej nieśmiertelności, po to właśnie, żeby przeżyć dokładnie tak jak my.
Ale to nie umniejsza właśnie Bogu. On nam pokazał, jak nas kocha. Właśnie po to przyszedł na świat też, żeby nam pokazać, że będąc w ciele, możemy zachować Jego prawa. Pana Jezusa, Boga prawa. To jest niesamowite. Bo jak wiecie, jak świadczymy i co pokazujemy wam, Pan Jezus jako człowiek był znany już wcześniej. Natomiast w tej zbawczej misji właśnie narodził się jako dziecię. Wyzbył się tych yy, boskich atrybutów, między innymi tej nieśmiertelności, prawda? Nieodczuwania bólu. Natomiast tej, w tych wcześniejszych formach, które przybył do, do nas jako ludzi, czyli na przykład jak przyszedł do Abrahama właśnie w ciele człowieka, w towarzystwie dwóch aniołów. Także on był znany jako człowiek. Jak widzicie, Paweł odejmuje mu tą władzę. Natomiast tutaj macie u Daniela wspaniałą, wspaniałe świadectwo, jego wizję, gdzie właśnie Pan Jezus podchodzi do Boga Ojca starodawnego, prawda? I właśnie Bóg Ojciec daje mu panowanie i królestwo na wieczność. Władzę mu daje tą, która nie zostanie odjęta aż po wieki. I to wszystko właśnie, całe Słowo Boże potwierdza i dokładnie Nowy Testament, o Księgę Objawienia, wizję, tą, którą miał właśnie umiłowany uczeń Pana Jezusa, Jan, pokazuje właśnie, że to Pan Jezus będzie królował jako Bóg, jako Bóg z ludźmi, ponownie na ziemi. Natomiast co ciekawe, też mamy fajną informację, która jak najbardziej potwierdza i proroctwo Izajasza, jak i również Daniela, i również ze Starego Testamentu. Zobaczmy. Wesel się bardzo, córko syjońska, wykrzykaj, córko jeruzalemska. Oto król twój przyjdzie tobie sprawiedliwy i zbawiciel ubogi i siedzący na ośle, to jest na oślęciu, źrebiątku oślicy. Bo wytracę wozy z Efraima i konie z Jeruzalemu, i będzie połamany łuk wojenny, i ogłosi pokój narodom, a władza jego będzie od morza aż do morza i od rzeki aż do kończyn ziemi. Drodzy, tutaj wspaniałe świadectwo proroka Zachariasza, właśnie również pokazujący, że mówimy tutaj o Panu Jezusie, który właśnie wszedł, prawda, do Jerozolimy, wjechał na osiołku. To jest niesamowite i właśnie pokazuje, że Jego władza będzie od morza aż do morza i od rzeki aż do kończyn ziemi. I zobaczcie, tutaj oczywiście nie ma takiego nastawienia, powiedzmy, yy, wydźwięku, to znaczy wydźwięk jest, że jego władza będzie na całym świecie. Ale moglibyście pomyśleć, a może będzie odjęta. No tutaj akurat możecie to powiedzmy sobie dodać, ale to będzie nadinterpretacja, a wręcz zaprzeczenie, bo tutaj nie ma informacji, że będzie odjęta. Jego władza będzie, będzie, prawda? Czyli czas przyszły, po wszystkie krańce ziemi. I jakże to pięknie właśnie pokazuje dokładnie to samo, co prorok Izajasz i co prorok Daniel. Natomiast widzicie, drodzy, teraz na to pytanie, kiedy Pan Jezus odda władzę Bogu Ojcu? W prawdzie Słowa Bożego należy sobie odpowiedzieć bez precedensu, jednoznacznie. Nigdy. Nigdy Jego władza nie będzie odjęta. Nigdy nie przekaże Bogu Ojcu swego panowania, ponieważ właśnie Pan Jezus jest Bogiem mocnym, Ojcem wieczności. I to jeszcze do tego wrócimy i właśnie przedstawimy wam dokładnie to, co Słowo Boże mówi w swojej mądrości i pokażemy wam jeszcze, i to nie jeden raz, jak bardzo apostoł Szaweł, faryzeusz, zwiódł właśnie cały świat tym, tymi swoimi pismami i jak to przeczy i uwłacza Bogu. Także przygotujcie się i naprawdę, jak będziecie komentować, to możecie sobie komentować, ale tylko pokażecie waszą niemądrość. Niemądrość w stosunku do tego, co właśnie całe świadectwo Boże mówi. I tu macie właśnie świadectwo Słowa Bożego Starego Testamentu, które jednoznacznie mówi, jak i prorok Izajasz, jak i również prorok Daniel, że władza właśnie Pana Jezusa jest wieczna i nie będzie odjęta. I co ciekawe właśnie tutaj chciałem tylko nawiązać do właśnie tutaj nowotestamentalnych słów Bożych, czyli prawdziwych pism, prawdziwego Słowa Bożego, o czym mówi, że właśnie Pan Jezus kim jest? Zobaczmy. Jam jest On pasterz dobry i znam moje, a moje mię też znają.
Jako mię zna Ojciec i ja znam Ojca, i duszę moją kładę za owce. A mam i drugie owce, które nie są z tej owczarni, i teć muszę przywieść, i głosu mego słuchać będą, a będzie jedna owczarnia i jeden pasterz. To jest bardzo ważne i już poruszałem ten temat, właśnie odnośnie boskości Pana Jezusa. Ale zauważcie to, tu właśnie pokazuje, Pan Jezus mówi, że On jest pasterzem i właśnie zna głos Jego owiec. I co ciekawe, mówi, że ma również inne owce. Oczywiście tutaj chodzi o wszystkich tych, którzy są spoza narodu izraelskiego. Bo tak na dobrą sprawę jesteśmy wszyscy, którzy uwierzą w Pana Jezusa, są Izraelem. To jest niesamowite. Wszyscy mamy dostęp do tego. I właśnie o tym Pan Jezus świadczy. Ale tutaj bardzo nie, niesamowite jest to, że Pan Jezus mówi, że nastanie jeden pasterz i jedna owczarnia. I to będzie w przyszłości, bo mówi o czasie przyszłym. I co ciekawe, widzicie, Bóg Izraela mówi, że jest właśnie pasterzem. Że właśnie Bóg Izraela jest pasterzem. Mamy informację w Słowie Bożym. Jest to właśnie w psalmie na przykład Dawida dwadzieścia trzy. I widzicie, drodzy, i teraz o kim tutaj jest mowa, skoro Pan Jezus mówi, że On jest pasterzem i w przyszłości będzie jedna owczarnia i jeden pasterz. Czyli znowu macie to niesamowite świadectwo, że Pan Jezus jest Bogiem, bo On właśnie będzie miał tą owczarnię i On będzie pasterzem. I właśnie to jest to, o czym mówi Słowo Boże. To Pan Jezus będzie królował. Jego królestwo, Jego owczarnia jest aż dotąd, aż na wieki. Nie ma końca, nie będzie odjęta. Natomiast wasz apostoł szatana, Paweł, ubliża Bogu, uwłacza mu, bo odejmuje Panu Jezusowi właśnie jego owczarnię. I to jest herezja, już któraś, a jeszcze wam wiele pokażemy. Także naprawdę proście Boga o dar rozumu, bo to On jest najważniejszy. Nie jakieś, prawda, e, szatańskie dary języków, czy dary, powiedzmy, proroctwa, co macie po prostu owoce. Pan Jezus jasno i wyraźnie Słowo Boże mówi, dar mądrości. Ten właśnie zmysł jest najważniejszy i o tym właśnie apostołowie mówią, żebyście się modlili. Właśnie o ten dar. A dzięki niemu poznacie mądrość Bożą Przeciwko właśnie niemądrości szatana, którą macie w pismach Pawła i Ewangelii Łukasza i Marka również. I tutaj też będziemy, będziemy wam pokazywać. I naprawdę zastanówcie się nad komentarzami, bo tylko będziecie działać przeciwko sobie.